Cześć, z tej strony Przejazdy kolejowe Shorts, a dzisiaj sobie nagram odcinek, nagram sobie odcinek, gdzie nie mogę zbierać power clubów. Rozpoczynajmy. Najpierw sobie wybrałam Fanga. Trochę moje konto się zmieniło. Mam prawie siedemnaście tysięcy pucharków. Okej. Zbieramy sobie skrzyneczkę już. Co to było? Jaki w ogóle? Nie wiem.
You're so corny.
Co to jest? Dobra. Muszę się skupić.
Adversary.
Na pewno jakiś dniarz. Ten Colt. Colt. Dobra. Colt mnie denerwuje. Tak. Nie. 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 No co to było? Halo! Zacięcie! Zacięcie! Zacięcie, to było zacięcie. Nie, przegrana, przegrana. Przydymy, przydymy. Jakie dymy w ogóle? Co? Przecież widzieliście przecież sami, że, że ja go załatwiam. Ale ten aż jest wolny. Nie, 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 nie. Proszę nie. Tam jest aż. Mogę go dojechać. Nie chcę. Dobra. Dobra. Ej. No nie, jeszcze piętnaście procent, spadajcie. Ale zginął. I mnie zabrał. Dobra. Pierwsza gra wygrana. Więc teraz może pyknę sobie grę Colette. Okej. Cyk, cyk. Nie, no nie, spadłem grą.
Dlaczego ja zebrałem? Raczej ten. Dawaj. O nie. Hu, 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 prawie załatwiliśmy cały team. Nie, nie, nie. To się źle skończy. Jaki dzban. Zaczekam tutaj. Co? Jakim cudem niby ten Stu nie załatwił? A ten bas w ogóle nie używał, to nie? Nie jest zwolnięty. Nie, kurde. On nawet chyba nie przeczytał jego opisu, że zamraża. Przegramy. Uff. My jakim cudem nie mamy power cube'ów żadnych. Oho, trochę przypał jest, nie? Mm. Dobra. Nie, nie, nie! Co? Ja klikałem! Ale szmule, dobra, szmule. Ze szmulanami. Dobra. Aha, ja mogę. A nie. E, nie mogę zbierać power cube'ów. Okej. Jakby co, to ja chyba nie zabrałem. Jak zebrałem to, poprawcie mnie w komentarzu. Naprawdę Mortis. Taki słaby jesteś. Taki słaby. Nie. Dobra, ja nie zabrałem żadnego. Nie, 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 nie. Ja. Jak się zesrałem.
I die, people stay alive.
Dobra. <gasps> Nie, nie, zebrałam, zebrałam. Ka- karę, kara. Dobra, wymyślajcie karę w komentarzu. Ale ty... No, musiałam zebrać. Jak jeszcze raz biorę, to musicie... To musicie napisać dwie kary. Nie, nie, nie. <sighs> Dobra. Jeden, jedną jeszcze jedną gierkę zagram. Tym razem Leonem. Dobra. Dobra. Mm. No nie, no ja gram z jakimś botem, nie, no nie, nie da się grać. Nie zbieram Power Cube'a. Dobra. No nie, no i, i jakieś szmule robią te powiadomienia i, i potem... Jak, jakie gówno. Te powiadomienia takie robią i potem ten... I właśnie spadłem z Leonem z siedemset puch, bo, bo jakaś Amber nie umie grać. Jeszcze jedna gra. To, to w ogóle nie była gra. To w ogóle nie była gra. I powiadomienia wyskakują. A ja akurat nagrywam odcinek. Jak mi telefon padnie, to wtedy jest jakieś dziadostwo. No na pewno, ja nie będę się z wami kręcił. No nie. Tam jest Poco. Co on w ogóle kąpi? Oho. Dobra. No kurde!
Dobra. Znikam. Tana. No i po co ja znikłem? No nie. Nie. I samo mi chodziło, widzieliście? Się użyć gadżetu. Nie. Poczekajcie. Czekajcie. Sobie telefon i podłączam szybko. Bo rozładowuje mi się. Dobra. Więc mam już podłączone. Jak dobrze. Miałem zero procent. Widzieć to. Dobra, ostatnia gra. To jest ostatnia gra. To już jest ostatnia gra. Ja nie chcę, żeby trwało odcinki po pięćdziesiąt minut. Nie, nie. Zebrałam power cube. Jest. Dobra. Musicie wymyślić dla mnie drugą karę. W komentarzu. Dobra, więc ja już z wami się żegnam. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. Wbijajcie do Polska Olita. Na razie.